Móc trzymać cię za dłoń, to jest piękne. Patrzeć w twoje oczy, to jest piękne. Móc tulić cię sercem, to jest piękne. Wzdychać na twój widok, to jest piękne. Jeśli mowa o piękności, widzisz te szklane oczy, które płakały po nocy, bo nie widziały pomocy. Dużo ludzi mi ją dało i za to im dziękuję. Dzięki wam teraz śpiewam i dobrze się z tym czuję. Po co się stresujesz? Bądź otwarty, bo życiowa szansa otworzy tobie karty. Nie jestem królową kier, ani damą scen. Za to jestem kobietą, która ma duży hel. Nie jestem jak nominał w sklepie, reszta nie mam nowych budowań, hehe. Tesla, nauczmy się żyć w paradoksie tego szczęścia, bo dla wszystkich nie brakuje tu miejsca. Móc trzymać cię za dłoń, to jest piękne. Patrzeć w twoje oczy, to jest piękne. Móc tulić cię sercem, to jest piękne. Wzdychać na twój widok, to jest piękne. Móc trzymać cię za dłoń, to jest piękne. Patrzeć w twoje oczy, to jest piękne. Móc tulić cię sercem, to jest piękne. Wzdychać na twój widok, to jest piękne. Ja się nie zginam jak Bartek Dąb, wyrywana jak korzeń, nie boli mnie ząb. Nie zapominam nigdy, bo jestem stąd. Trochę błędów się trafiło i to nie mój ląd. Jestem jak plus minus, bo przewodzę jak prąd. Nieraz kopnę dosadnie, to nie są rzuty karne. Nie dostałam żółtej kartki, bo znam swoją barwę. Jak jesteśmy w drużynie, to strzelaj do tej bramki. Kiedyś zeszyt w linie, dziś napięty grafik. Pisanie tej zwrotki to była czysta presja, bo jak wspomniałam wcześniej, nie brakuje tu miejsca. Nie brakuje tu miejsca. Móc trzymać cię za dłoń, to jest piękne. Patrzeć w twoje oczy, to jest piękne. Móc tulić cię sercem, to jest piękne. Wzdychać na twój widok, to jest piękne. Móc trzymać cię za dłoń, to jest piękne. Patrzeć w twoje oczy, to jest piękne. Móc tulić cię sercem, to jest piękne. Wzdychać na twój widok, to jest piękne.